W chłodny listopadowy wieczór 1596 roku, gdy mgła otulała Warszawę, król Zygmunt III Waza podejmował decyzję, która na wieki miała naznać losy przyszłych pokoleń. Przenosząc stolicę z Krakowa do Warszawy, monarcha stanął przed dylematem, co zrobić z częścią skarbca koronnego, którego nie mógł zabrać ze sobą w pierwszej turze przeprowadzki, ale którego nie chciał pozostawić bez ochrony. Kroniki królewskie milczą na ten temat, jakby ta historia została celowo wymazana z oficjalnych zapisów. Jednak listy prywatne, wymieniane między magnatami tamtych czasów, opowiadają inną historię, historię o skarbie ukrytym w podziemiach Pałacu Wilanowskiego, chronionego nie tylko murami i strażnikami, ale czymś znacznie bardziej złowieszczym. Zygmunt III, znany ze swojego zainteresowania alchemią i naukami tajemnymi, nie ufał zwykłym zabezpieczeniom. Według świadectw jego nadwornego alchemika, Michała Sędziwoja, król zlecił stworzenie mechanicznych pułapek, które miały chronić skarb przed niepowołanymi rękoma. Ale to nie wszystko. Mechanizmy te podobno zostały zaklęte podczas specjalnego rytuału, w którym uczestniczył sam król oraz jego najbardziej zaufani doradcy. Co dokładnie znajdowało się w tym tajemniczym skarbcu? Rachunki dworu królewskiego z lat 1590-1596 wspominają o znacznych ilościach złota i srebra, klejnotów z wypraw do Indii, bezcennych relikwii przywiezionych z Rzymu oraz, co najbardziej intrygujące, o księgach wiedzy zakazanej, które król kolekcjonował podczas swoich podróży po Europie. Przez następne dekady legenda o ukrytym skarbie żyła własnym życiem. Nikt nie odważył się szukać bogactw, głównie ze względu na szacunek do królewskiego zakazu, ale także ze strachu przed tajemniczymi zabezpieczeniami. Dopiero w 1683 roku, prawie 100 lat później, gdy Jan III Sobieski wrócił zwycięsko spod Wiednia, potrzeba finansowania dalszych wojen sprawiła, że król zdecydował się na poszukiwanie legendarnego skarbu Zygmunta. Zachowane dokumenty z Kancelarii Królewskiej mówią o ekspedycji złożonej z 12 doświadczonych górników sprowadzonych ze Śląska oraz 3 inżynierów z Włoch. Prace rozpoczęły się w styczniu 1684 roku, w największej tajemnicy, pod osłoną nocy. Z dzienników prowadzonych przez głównego inżyniera, Antonio Locatelliego, wyłania się obraz przerażających wydarzeń. Pierwszy wypadek miał miejsce trzeciego dnia poszukiwań. Jeden z górników, schodząc do odkrytego przejścia, nagle krzyknął i zniknął. Gdy towarzysze dotarli do niego, znaleźli go martwego, bez widocznych obrażeń, ale z wyrazem niewypowiedzianego przerażenia na twarzy.
2 dni później kolejny robotnik zginął, gdy podłoga pod nim zapadła się, ujawniając ukrytą komorę wypełnioną niezidentyfikowanym gazem. Świadkowie mówili, że umierał w straszliwych męczarniach, a jego skóra zmieniła kolor na sajni. Mimo tych tragicznych wydarzeń, król nalegał na kontynuowanie poszukiwań. W prywatnym liście do swojego doradcy, Jana Wielopolskiego, napisał: Jestem przekonany, że pod kamieniami Wilanowa spoczywa bogactwo, które może zmienić losy naszego królestwa. Nieszczęścia, które nas spotkały, tylko potwierdzają, że stoimy na progu wielkiego odkrycia. Do końca lutego 1684 roku zginęło łącznie 7 ludzi, każdy w innych okolicznościach, ale wszystkie śmierci nosiły znamiona działania skomplikowanych mechanizmów lub czegoś więcej. Locatelli w swoim ostatnim wpisie zauważył, że śmierć przychodzi do tych, którzy zbliżają się do skarbu z chciwością w sercu, sugerując, że mechanizmy ochronne były w jakiś sposób zdolne do oceny intencji poszukiwaczy. Po tragicznej śmierci głównego inżyniera, który został znaleziony w swoim łóżku, mimo zamkniętych od wewnątrz drzwi, z wyrazem przerażenia na twarzy i manuskryptem w dłoni, król Jan III Sobieski nakazał przerwanie poszukiwań i zapieczętowanie wszystkich odkrytych przejść. Interesujące jest to, że w prywatnej korespondencji magnatów polskich z tamtego okresu coraz częściej pojawiało się określenie przeklęty skarb Zygmunta, a plotki o nadprzyrodzonych strażnikach ukrytych bogactw stały się częścią folkloru warszawskiego. W 1730 roku, za panowania Augusta II Mocnego, kolejna próba odnalezienia skarbu zakończyła się katastrofą. Po śmierci 4 członków ekspedycji, król wydał edykt zabraniający jakichkolwiek wykopalisk w podziemiach Wilanowa pod karą śmierci, argumentując to siłami przekraczającymi ludzkie zrozumienie. Co ciekawe, w archiwach rodzinnych Mniszchów zachował się list, w którym anonimowy świadek tamtych wydarzeń opisuje dziwne zjawiska towarzyszące pracom. Światła same gasły, narzędzia znikały, a nocami słychać było dźwięki podobne do tykania ogromnego zegara, mimo że żadnego mechanizmu tam nie było. Oficjalna historiografia XVIII i XIX wieku odrzuciła istnienie przeklętego skarbu jako przesąd i legendę. Jednak odkrycie w 1887 roku fragmentu dziennika Locatelliego, w którym opisuje on szczegółowo układ korytarzy pod pałacem oraz wspomina o komnacie skarbów za wodną zasłoną, ponownie rozpaliło wyobraźnię historyków i poszukiwaczy skarbów. Do dziś nie wiemy, czy legendarny skarb Zygmunta III rzeczywiście istnieje, czy jest jedynie wytworem wyobraźni i nawarstwiających się przez stulecia legend. Jedno jest pewne: pod eleganckim pałacem wilanowskim, gdzie spacerowali królowie i możni tego świata, wciąż kryje się labirynt niezbadanych korytarzy, a echo dawnych tajemnic nadal rozbrzmiewa w jego murach. Co stało się z tymi, którzy znali prawdę? Dlaczego oficjalne kroniki milczą na temat skarbu?
I najważniejsze, czy rzeczywiście istnieje klątwa, która do dziś strzeże królewskich bogactw? Być może odpowiedzi na te pytania spoczywają gdzieś głęboko pod ziemią, wraz z przeklętym skarbem Zygmunta III, czekając na śmiałka, który odważy się rzucić wyzwanie legendzie.